Mamy i naprawdę ciepłe. Obrociki wolne są git. Jesteś tam czy nie? Ty w ogóle zrób...
Ja jestem.
No to zrób nowy akurat, nie?
He?
Teraz to nowy filmik zrób. Bo ja nie będę tego, wiesz, tam jakiś Movie Maker czy coś używał, tak?
No nowy, nowy.
Patrz, jedna czwarta minuty.
No chyba tak.
O, masz kurde. Dojeżdżając do tego. <laughs>
Germany, Bosch, Germany, fabryku. A, ale fabryka w Brazylii.
Brazyl?
Tak.
Brazylia to też w Chinach.
Patrz więcej.
Prawie. Powiem ci, że prawie, wiesz? Ja to bym wyjebał ten gaźnik. W ogóle ja mam tutaj wiele pomysłów na to. Prosty. Najpierw to gaźnik, kable, aparat zapłonowy. Nic innego temu autu nie brakuje. Dla mnie to jest pyta, bo silnik jest spoko.
I teraz dobrze chodzi?
No tak. Jakby wymienił to, co mówię, to... No jedzie. No ja wiem, to jest.